Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na recenzję zapachową. Hej, witam serdecznie, zapraszam Was dzisiaj na recenzję zapachów, dwóch zapachów, dwóch dziwnych, że tak powiem, zapachów i całkiem odmiennych. Na wstępie chciałabym podziękować pani Anecie Pawlus za możliwość przetestowania tych dwóch rzeczy. A co to jest, już Wam mówię. Pani Aneta pracuje w firmie Aureus. Jest to um, firma, która importuje um, produkty Ardora i Noemi, słuchajcie. Ardor i Noemi. Możecie te produkty znaleźć na stronie bexpress kropka p l i tam je zakupić. Jest to brytyjska firma, która się nazywa Gemstone i tutaj mamy dwa zapachy. Jedno to jest perfumetka, drugi to jest odświeżacz do powietrza. I zacznę, słuchajcie, od odświeżacza do powietrza, bo po prostu zakochałam się w nim. Ardor to yy, nowość, przynajmniej jak dla mnie. Yy, coraz częściej słyszę o nim, yy, coraz więcej widzę reklam i cieszę się, bo jest to naprawdę super yy, marka i super produkty są to. Odświeżacze yy, perfumowane. Słuchajcie, to jest yy, coś niezwykłego, bo zwykłe odświeżacze nie są perfumowane, a to jest perfumowane. Bardzo intensywne, bardzo długo i ładnie się trzymają. Jest to świetny zamiennik zwykłych odświeżaczy owocowych, bo nie są one owocowe. One są wzorowane na perfumach znanych marek. I słuchajcie, jak pierwszy raz popsikałam tym odświeżaczem powietrze, to byłam zachwycona. Pierwsze słowa, jakie padły z moich ust, to były: ale bym chciała mieć takie perfumy, a co dopiero odświeżacz. Super po prostu. Oczywiście tu mam już trochę skrzywiony ten dzióbek, bo e, no niestety zahaczyłam i nogą i... Ale nie połamało się, co <laughs> jest wielkim plusem, bo miałam kiedyś też taki odświeżacz e, chyba z Airwicka czy z czegoś i, i też zahaczyłam stopą, nogą i się wyłamało to wszystko, więc wielki plus, że się trzyma. E, wszystko jest stabilne, piękne, przyciskamy i wylatuje, o. Pewnie nie zobaczyliście. I bardzo intensywna, bardzo ładna. E, ten produkt ma dwieście pięćdziesiąt mililitrów. E, przepięknie pachnie. Ja tutaj dostałam zapach Ruby. Ruby to um, motywy zapachowe, owoc granatu, daktyl i kwiat lotosu. To po prostu genialne nuty zapachowe. Oprócz e, tego Ruby jest jeszcze Emerald, czyli antytabako, czyli antysmrodowo-papierosowo. Diamond, e, czyli diament, biały mech i aromaty drzewne. Szafir, czyli cytrusy, pomarańcze, kwiat lotosu i jaśmin. Też bardzo połączenie, powiem szczerze, ciekawe na pewno może być. Ametyst, aromaty kwiatowe, aromaty drzewne, róża, brzoskwinia, drzewo sandałowe i mięta. Za drzewem sandałowym nie, lub-, nie przepadam, więc może to być nie mój zapach, ale połączony z miętą Z różą, brzoskwinią? Przedziwny zapach może wyjść i może mi się też spodobać. Bardzo jestem ciekawa, jeśli gdzieś dorwę, to yy, mam nadzieję, że gdzieś w sklepie będzie można też dorwać. To na pewno powącham, bo jestem ciekawa tych wszystkich innych zapachów. Jest jeszcze amber, czyli pomarańcza, bergamotka, liczy i jaśmin. To może być też ciekawy zapach. Pearl, czyli porzeczka, gruszka, jaśmin i kwiaty pomarańczy, o ile dobrze pamiętam. I, i, i opal, żurawina, zielona herbata, cytryna i aromaty drzewne. Też przedziwny zestaw i na pewno bardzo ciekawy. Ten produkt, ten pojemniczek z psikaczem pasuje do Airwicka Freshmatic, czyli do tego całego urządzenia, które czasowo, że tak powiem, naciska i psika. Fajnie, bardzo fajnie. Można skorzystać i, i używać. Powiem Wam szczerze, że jest to fantastyczne rozwiązanie. Całkiem coś innego niż te owocowe odświeżacze, które wyłącznie się kojarzą z toaletą, z łazienką. Tym pięknym, pięknymi perfumami, no bo to inaczej nie można nazwać. Tymi pięknymi perfumami można wypsikać salon i naprawdę jest ekskluzywnie, automatycznie jest ekskluzywnie. Jestem mega, mega zadowolona. Naprawdę bardzo długo, intensywnie się utrzymuje w powietrzu i jest to zapach naprawdę przyjemny, nie taki męczący i nie kojarzący się, w ogóle nie kojarzący się z toaletą, tylko właśnie zapach perfum. Tak jakby ktoś przeszedł e, mocno wyperfumowany i pozostawił taki ładny, ekskluzywny zapach. Super, super, super. Polecam, e, spróbujcie, wypróbujcie, naprawdę jestem mega zachwycona. E, kolejne produkty tego, tego Ardora na pewno będę używać, na pewno skorzystam i wypróbuję, bo jestem mega, mega zachwycona. To jest, słuchajcie, coś, coś wyśmienitego, jakaś fantastyczna nowość. Mnie zaskoczyło totalnie, bo mówię, zawsze odświeżacze to mi się kojarzą właśnie z łazienką, a tutaj coś fantastycznego. Dobra, przechodzimy teraz do drugiego, czyli do Noemi. Tutaj mamy takie perfumetki. Perfumetki, czyli takie małe perfumki, które są też wzorowane oczywiście na najmodniejszych, najbardziej znanych perfumach świata. Ja tutaj y, mam milion, milioner, milioner, y, czyli y, jakby hmm, nuta zapachowa podobna, bądź kopia, zwał jak zwał, e, One Million, o ile dobrze kojarzę, tych perfum. piętnaście mililitrów, taka perfumetka. Idealnie mieści się w, w torebce, czy gdzieś tam w kieszonce, w marynarce czy coś. Mam pod ręką fajna, stabilna, porządnie zrobiona, słuchajcie, szklana, ale te Zamknięcie jest porządnie zrobione, to nie jest taki tandetny plastik, tylko taki fajny, ładny, też ekskluzywny. E, można wyciągnąć i nie wstydzić się e, czegoś takiego. Co do samych perfum, e, Noemi naprawdę robi porządne perfumy. Są one intensywne, bardzo długo się trzymają na skórze, bardzo ładnie pachną. Ja jestem mega, mega zadowolona. Powiem Wam szczerze, że no nie wszyscy sobie mogą pozwolić na takie prawdziwe perfumy z tych naprawdę wysokich półek. A tutaj mamy, mm, można powiedzieć, zastępstwo, które idealnie komponuje się z naszą skórą i bardzo długo się trzyma, więc fantastyczny zamiennik, polecam. Jeśli jesteście zainteresowani, to odsyłam Was właśnie do strony bexpress kropka p l. Tutaj będzie oczywiście link, jak i na ardor polska kropka p l, gdzie możecie zobaczyć co nieco na temat właśnie Ardora. Zapraszam serdecznie również na bloga, tam znajdziecie zdjęcia i dokładny opis, linki. Warto, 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 warto. Słuchajcie, warto, po prostu warto. Ja jestem zachwycona, uwielbiałam zawsze, jeśli chodzi o odświeżacze, zapachy granatu albo coś takiego. Tutaj powaliło wszystkie odświeżacze, jakiekolwiek miałam w życiu, powaliło to, po prostu jest. Takich perfum szukam. Jakby co, jakby ktoś wiedział e, i kojarzył nutę zapachową taką perfum, to proszę dać znać. Bardzo bym chciała e, takie perfumy dorwać. E, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na Instagrama, na bloga, tam będzie więcej opisów, linki i zdjęcia. Wypróbujcie, dajcie znać, czy już mieliście, może mieliście, może próbowaliście. E, zapraszam na Twittera, na Facebooka i do innych moich filmików. Ściskam sobie, pa!